Wszyscy mamy prawo głosu!
Tak!
Tak! Kim jesteśmy? Uczniami!
Uczniami!
A czego chcemy? Tak. To czego chcemy, Kasia? Ludziska, dajcie łapkę w górę, żeby przedłużyć wakacje o miesiąc. Raz, dwa, trzy. Super! Teraz będziemy mieli wakacje 2 miesiące. Dzięki! Co to do licha było? Zostawiłam was tylko na 2 minuty. Dosyć tego. Jesteście ukarani. Ale byliśmy już ukarani na początku tygodnia. Jeśli będzie trzeba, będziecie ukarani przez cały tydzień. Albo nawet półrocze. Kurde. A tobie co? Nie mogę tak dłużej siedzieć. Wszystko mi zdrętwiało. To jedyne, co mi pomaga.
A, moja ręka! Moja biedna ręka!
Jurek, co się stało?
A,
Co się dzieje, Jurek?
moja ręka! Cała mi zdrętwiała! Nie mogę już nią więcej pisać!
A co, masz tylko jedną rękę?
Dwie.
No to pisz tą drugą. Ja wychodzę, a wy zapiszcie to jeszcze 200 razy. Ty chyba chciałeś być inżynierem robotyki. Teraz zapomnij o tym. Z takimi rękoma nigdzie cię nie przyjmą.
Jak to? Nie!
Tak, tak długo, jak jesteś posłuszny, twoje marzenia odchodzą daleko.
Nie mogę do tego dopuścić.
Oczywiście, nie powinieneś, ale co możemy zrobić?
Ja wiem, co możemy zrobić.
A ty gdzie, Ros? Wracaj i siadaj, bo będziesz ukarany.
Już wystarczająco zostałem ukarany. Nasza wolność w naszych rękach. Tak, tak, tak!
Tak, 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 tak!
A wy co? Pozbyliście się strachu? Chyba zaraz zemdleję. Co? Odważyliście się być nieposłuszni nauczycielowi, to teraz przez rok będziecie zostawali po lekcjach. Do klasy, już! A, za co? No dlaczego ja mam zmywać podłogę? No i po co wkurzyłaś panią Johnson z tymi swoimi łapówkami?
To przez te wasze nie może pani, jesteśmy dziećmi. Teraz będziemy się uczyć jeszcze trudniejszej matematyki.
Słuchajcie, po prostu róbmy co chce i pójdziemy szybko do domu. Nie powinniśmy robić tych zamieszek na początku, powinniśmy zrobić to zadanie.
No co?
To ty zachęciłeś wszystkich do ucieczki, a teraz pani Johnson jest strasznie zła.
Sorry bro, ale taka jest prawda.
A wy co, zwariowaliście? Przecież oni właśnie tego chcą. Kto?
Kto?
Czego? Nauczyciele, dyrektorzy szkoły, wszyscy chcą, żebyśmy byli posłuszni. A i tak, i tak ciągle będą chcieli nas karać. O czym ty? To wy uczycie się pięknie od pierwszej klasy. Tak, tak.
No, no.
To wy wieczorami robicie pracę domową zamiast oglądania telewizji.
No, no.
Tak. To wy wstajecie wcześnie rano, żeby tu przyjść i zacząć to wszystko od nowa. No. Tak, tak.
No, no.
Okropny obiad w stołówce, dużo pracy domowej i co z tego mamy? W ogóle nie możemy się bawić. Wszyscy mamy prawo głosu!
Tak!
Tak! Kim jesteśmy? Uczniami!
Uczniami!
A czego chcemy? Tak. To czego chcemy, Kasia? My chcemy do łazienki. To jest coś, o czym zawsze musicie pamiętać i zawsze się tego uczyć. Dzień i noc, bez przerwy, musicie się tego uczyć.
I co, Kasia? Co tak pocierasz rękoma? Szykujesz się do tablicy? Chcesz się pochwalić swoją wiedzą? Zapraszam.
Nie martw się, niedługo to zakończymy. Dalej, pośpieszcie się. No już, już, już. Chodźcie, chodźcie.
Tematem spotkania jest samowola. A co to jest? Później ci wyjaśnię. W każdym razie jesteśmy tu, aby podjąć działania i zwalczyć dyktaturę pani Johnson. Czemu pani Johnson? Musimy najpierw wywalić dyrektora. Tak, to czyste zło. Szkoła na 6. Stop! Najpierw panią Johnson. Musimy jej pokazać, że nie będziemy robić tego, co chce.
Na przykład, wiecie co jest w szkole obok?
Co?
To uczniowie decydują, kiedy pójść do szkoły i ile pracy domowej będą mieli.
Wow! To jest to, do czego powinniśmy dążyć. Po pierwsze. Więc tak, otwórzcie na stronie... Nie. Co nie? Powiedziałam, otwórzcie na stronie...
Nie.
Kowalski, mówiłeś coś? Powiedział nie. Co nie? Że dzisiaj nie będziemy się uczyć z podręcznika. Ciekawe. A z czego będziecie się uczyć? Właściwie dzisiaj nie chcemy uczyć się wcale. Dzieci, chyba was nie rozumiem. A wy co, znowu chcecie karę? Pani Johnson, nie będzie już więcej kar. Julka, a ty co?
To jest strajk, pani Johnson. I dlatego wystosowaliśmy żądania.
Tak, a jeśli nie, to pójdziemy do innej szkoły.
Tak, do tej, w której możemy robić, co nam się żywnie podoba.
Chcemy, żeby lekcje trwały 20 minut, jak w szkole obok. I grać w gry na matematyce. Nie chcemy prac domowych i chcemy rzucać w siebie owsianką w stołówce. I chodzić w piżamach. Jeśli nasze żądania nie zostaną spełnione, pójdziemy do innej szkoły. Tak! Dobrze. Tak? Naprawdę? Tak. Ale tylko jeśli najpierw porozmawiacie z absolwentem tamtej szkoły.
Ekstra. Niech nam powie, jak bardzo jest tam super.
No i co? Wszyscy gotowi? Michałowicz, zgłoś się.
<laughs> Witam wszystkich. <laughs> Chcecie trochę chleba? A to kto?
To jest szanowny absolwent Szkoły Wolnych Zasad, Michałowicz.
Ja.
Przecież to jest bezdomny, z wysypiska. Fu.
Ej, maleńka, mam tam materac.
Michałowicz, opowiedz im o tej wspaniałej szkole.
No, a co z nią nie tak? Jak dobrze pamiętam, zorganizowaliśmy strajk. Lekcje po 20 minut każda, na lekcjach graliśmy w statki. Praca domowa, nie było pracy domowej. <laughs> A tak, to były czasy.
No i jak?
<laughs> No i jak to jak? Wyrosłem na wspaniałego człowieka. Spójrzcie na mnie, komu potrzebna jest szkoła? Tfu, oj, przepraszam, pani Johnson.
Fu!
Pani Johnson, a gdzie tu można pójść na stronę? Rozumie pani. Muszę uciekać.
Kim jesteśmy? Uczniami!
Uczniami!
Czego chcemy?
Uczyć się!
Uczyć się! Jak będziemy to robić? Najlepiej!
Najlepiej!
Weź to.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Toaletę macie fantastyczną. Zadzwoń, jakbyś czegoś potrzebowała.
Nie, nie, dziękuję.
Goodbye, madame. Nasze spotkanie było niezapomniane.
A teraz będziecie zostawać po lekcjach przez cały rok.
Tam w szkole... Tam...